No cześć, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak popełniliśmy dość kosztowny błąd, co popsuliśmy i czy udało nam się to naprawić. Tego dowiecie się oglądając dalej, a ja chciałbym pozdrowić Tymka i Huberta. A jak ty, drogi widzu, chciałbyś, abym cię pozdrowił na początku kolejnego filmu, to daj znać w komentarzu.
Dobra, czas na kiszonkę. To jest, te wszystkie pola tutaj są połączone, tak? W jedno.
Tak, tak.
Też nie małe to pole będzie. <laughs> Dobra, no to ja w takim razie idę po swój traktor, bo mój traktor powinien wytrzymać. Chyba że w sumie wezmę twojego Fenda, którego właśnie Dominiczka umyła.
A, śmiało.
<laughs> No przynajmniej będzie ładnie wyglądał, tak?
<laughs>
To masz dużą przyczepę, mam wrażenie, że ci powinno starczyć, nie? I tylko traktorem sobie będziesz podjeżdżał, żeby odwozić.
A idzie? Idzie.
O kurde, jak to wygląda. Chcesz zobaczyć, Dominiczka, jak sieczkowanie wygląda?
Idę zobaczyć przecież już. Ale fajnie. Bez kitu. A ja, widzisz, jak tu leci?
A wiesz, że tu możecie ze mną jechać, automatycznie rura będzie sama się kierować na przyczepę.
Widzę, widzę. A, no tak, tak, tak. To tak samo jak z trzciną, tylko że w sumie łatwiej jest tak, jak masz teraz. Dominiczko, ty już pojechałaś swoim traktorem, nie?
Tak, no.
A chce ci się pojechać po traktor i przyczepę?
Mogę skoczyć teoretycznie.
To pojedź. Będziemy zmieniać przyczepy, ja będę zabierał jedną, będę jechał wyładować i ty będziesz zabierać drugą. Bo jak tu 40% po jednym przejechaniu jest, to trzeba będzie żonglować tymi przyczepami.
Nie wiem, naokoło przejechać?
Tak, jedź naokoło, naokoło.
Naokoło.
Chyba że bez kitu po prostu będziemy jechać z przyczepą obok, ale no. Pełne?
Tak, i nawet nie wiem kiedy.
Dopiero teraz.
Tak?
Tak, tak, raczej tak.
To co mam zrobić? Mam tą przyczepę brać mam, czy nie?
Czekaj, cofam.
Przyjedź to z tym. A gdzie ty masz silos na kiszonkę?
Tu ten wielki, ten magazyn. To jest to, na kiszonkę.
No.
Ten magazyn to jest to? Okej.
Tak.
Tak, to jest na kiszonkę.
To jest coś takiego jest też w tej biogazowni. Taki sam. Znaczy taki sam albo podobny. Gdzie mam to dać?
Tam do kombajnu idź. Ten z czerwonym dachem. Garaż taki.
<laughs> Ty się dopytuję.
Tam mi wchodzi 20 litrów, to można położyć z boku. Weszło już, pełen mam. Można to chyba koło przyczepy mi się wydaje położyć na razie i...
Na pewno tutaj?
Jezus, nie mogę z tobą.
A co?
No bo nie wiem, czy to... No bo to wygląda jak garaż bardziej.
Tak, tutaj, tak
Dobra.
Ale nie, wejdź sobie do sklepu i piszę, że to jest, służy do tej kiszonki.
wygląda.
Dobra, to wysypuję tu.
To jest to, na pewno mówię ci, w biogazowni jest identyczny. Może, znaczy może nie identyczny, bo jest dłuższy, ale no tam też jest taki właśnie garaż po prostu. I to jest na to. A co ja mam zrobić z tą przyczepą?
Bądź obok i jak ja będę brał jedną przyczepę, to ty podjeżdżasz i podstawiasz drugą, żebym mógł podczepić.
Dobra, okej.
Patrz, jakie trasy tu robimy w ogóle. Labirynt.
Widzę właśnie.
Nie no, ale fajnie jest. Klimatycznie, możesz sobie wjechać tu.
Ja pojadę na lewą stronę i tam zacznę znów od nowa.
Ile ci idzie tego dodatku do kiszonki?
Powiem ci szczerze, ma bardzo malutko, ledwo co.
Właśnie.
No, to pewnie...
Mam 97% mamy tej dodatku, a już mam 40% przyczepy.
No to pewnie dlatego się tylko jedną paletę kupuje.
A to nie wchodzi, nawet nie weszła jedna paleta. Nie wiem, ile tam wyszło, 1/4, 1/3?
Paleta mieści 60 litrów, a mi weszło 20 litrów.
No, to 1/3. No. Więc wydaje mi się, że ta jedna paleta na 100% ci starczy na to całe pole.
No.
<laughs> Nie mogę z tego, jak ta trawa leci.
No, pod takim kurde ciśnieniem.
Co nie?
Ja myślałem, że mi nie starczy na tą wielką przyczepę, bo mogłem z możliwością przedłużenia, a to dodawali to aż na koniec przyczepy. Także spust ma.
Ej, to ciekawe, czy moja przyczepa nie będzie za mała.
Nie.
Może się, wydaje mi się, że się jakoś będzie dostosowywać, wiesz?
No.
Tak, to się samo automatycznie dostosowuje. To, że...
Dobra, Domiczku, cofnij.
Trawa na mnie leciała.
<laughs>
Aha, okej. Moment.
Dobra, podjedź. Okej, i podstaw mu przyczepę w momencie, jak ja będę tutaj, wiesz.
No i zabierz tam najpierw.
Dobra, ja to jadę wysypać.
Tam się chyba tego w ciulu zmieści, nie? No mogę jechać, jeśli chcesz.
<laughs> Bez kitu! Jaki to ma zasięg?
No. Tak, i tu możesz koło mnie, nawet koło mnie z boku możesz jechać.
W sumie mogę jechać, no.
No. Ustaw sobie na dyszkę.
O, sorry.
Ustaw sobie ten tempomat na dychę.
<laughs> Mam, tylko muszę wykręcić, ale mam jakiś problem z tym, z jakiegoś bliżej nieokreślonego powodu. W sumie nie wiem, czy tak nie jest wygodniej, skoro i tak jakby...
Jechać obok?
Tak, no.
Można tak robić, no.
No bo potem ona może jechać, więc...
Bo wtedy ja tylko tak naprawdę przyspieszam, a ty podjeżdżasz z przyczepą.
No dobra, dobra, można tak robić.
Nie trzeba kombinować z tym odpinaniem. Bo to jest też takie, że nie musisz, nie tak jak z ziemniakami, że musisz jechać jakoś równo obok, bo no to ma potężny zasięg naprawdę.
No to można tak robić, no będziemy jeździć obok. A ile masz procent przyczepy?
46.
No, to idealnie na taką przeładunkową w momencie, jak ja wyładowuję właśnie.
Potem to jeszcze trzeba pougniatać, ale nie wiem, tam jest miejsce czy jak? Nie trzeba tam.
Jest miejsce, jest.
To ja podjadę już do przodu i ten, i ty już powoli tu podjeżdżaj.
O, do mnie przerzuciło. Dobra, jedź tam, jedź tam.
O, no i gdzieś
Ale powiem ci, sprzedawałem te szklarnie tam. Jak wstawiałem ten hangar, to troszeczkę. Szkoda było mi tych szklarni.
podjedź trochę do przodu. Tym. Tak jeszcze bardziej, żebym ja też była trochę bliżej.
Pchnij go! <laughs>
<laughs>
Ile procent masz?
96, 7, 8, 9, 100. No, 99. Jednego litra mi brakło, no nie.
<laughs> Ło.
Nie musisz tak naprawdę.
No i to jest fajne właśnie. Ja tam robię jakieś zygzaki na pół pola i tak trafia do przyczepy.
Pięknie idzie, pięknie.
Ile procent masz?
87.
Właśnie widzę, się powoli wypełnia. Będę musiał podjechać.
No, znaczy, no spokojnie, bo to i tak będzie sypało do ciebie, nawet tam, gdzie jesteś.
<laughs> Jak to w ogóle, jaki promień poleciał.
<laughs> To ma strasznie duży zasięg.
Ja szczerze, jakby, kurde, Fendt tak nie znałem tej marki prędzej. Jak jakieś takie podstawowe John Deere klasy, jakby to tak, ale no, ale tutaj Fendta jakoś tak
No Deutsche, nie? Nie, ja Fendta znam.
A z jakiej marki jest mój ten?
Ty masz JCB czy jakoś tego.
Aha.
też nie znałem tego.
Ja też, ciągnika nie. Wiem, że te fadromy, koparki to tak.
Ja.
Ale ciągnika to nie widziałem jeszcze.
No właśnie też mi się kojarzy właśnie z takimi dlatego żółte jest.
No, ty.
Bo to ogólnie słynie z tego koloru ta marka.
Ma to sens. Ciekawe, która marka sobie zrobi różowy kolor.
<laughs> Ale to był zawsze wyznacznik koloru moich maszyn, nie? Zawsze kupowałam ten traktor, on był czarno-żółty, więc od tego momentu wszystkie moje maszyny były czarno-żółte.
O kurwa, laga złapałem.
<laughs> What? Jaki? Ale strzela, ty.
No, mówiłam ci, że to ma mega duży zasięg, pa.
Co jest?
O!
Koniec, koniec.
Zauważyłam.
Zmiana.
<laughs> Ale to fajnie skręca.
<laughs> Jak lecą tam na polu.
O!
O, ktoś tu hamulców nie ma.
<laughs> Nie spodziewałam się. Kurde, ty to tak ładnie jakoś wysypujesz.
No.
Też tak muszę.
Ja się przykładam do roboty.
Aha.
<laughs>
Okej.
Jak chcesz, to możesz odpiąć ciągnik, możesz pojeździć po tym.
Zapamiętam.
Się uklepie.
A ja widziałem, ty prędzej miałeś większy silos jakiś na kiszonkę.
Nie.
Nie miałeś?
Mniejszy. To był mniejszy.
A mniejszy.
To jest, no, tak się zdaje tylko, ale on był mniejszy. Ten jest większy. Nawet więcej kosztował mnie. Tamten chyba 60 tysięcy, a ten chyba 100.
Nie wiem, no tam wyglądało, jakby tego naprawdę bardzo dużo można było wysypać właśnie. Witaj, Dominiczko, co tam? Jak się stoi na polu?
A nic. Bardzo dobrze.
80% jak coś, więc za niedługo będziesz mogła podjechać. 82, 3, 93%, 5, 6, 7, 8, 9, no.
Na powrocie.
Masz? Masz.
Mhm.
Super. Tak to się robi na wsi. Kurde. Dobra, wysypujemy. Ładnie, pięknie.
Jeszcze zostało mi 11 litrów tego preparatu.
No ale jeszcze jest tam chyba, nie? Nie uzupełniałeś się.
No, tam jest, o, jeszcze 40 litrów.
No, to na luzie.
Także.
To bardzo mało tego schodzi, bez kitu. 1/3 palety, a prawie całe pole.
Dobra, ja tu przyczepę odkładam.
A to co robi? Czemu nie ten?
No właśnie, o. Czekaj.
<laughs> Przejechać po tym, czy będziesz się zbierał?
Nie, dobra, jedź, jedź. Nie będę musiał nawracać. Nie, przejedź po tym.
Wiem. Próbuję trafić kołem.
Dobra, a ogólnie tutaj na pewno traktorem powinno się potem jeździć?
Tak, no traktorem można. A co?
No bo tak jeżdżę i... A dobra, dzieje się coś, nieważne.
Powinno się uklepywać.
A, uklepuje się.
Dziwnie ten chodzi, powiem ci szczerze. Fendt jakby miał ten. Wtryski walnięte. Dosłownie.
Gdzie mnie tu sypiesz? Ugniotłem dopiero.
To będziesz jeszcze raz. Te miejsca nie ma już, no.
Ja spróbuję tego, wziąć tego, klasa i spróbuję tego. Podrzucić. Zobaczymy, czy coś się tam podrzuci, czy...
<laughs> Fajna zabawa w ogóle.
No. Możesz tam do rogu podsypać.
Nie wiem, czy to coś... Czekaj, zobaczmy. Czy chociaż to działa, wiesz? Czy nie muszę mieć innej łyżki?
Oj, dzieje się. Dzieje się! Dawaj, dawaj, do rogu, do rogu. A tam taka dziura jest.
Nie?
Kurde, zaraz ja tu też swoją koparką przyjadę.
No i sprawne oko już na początku pewnie zauważyło, co było błędem, o którym mówiłem na początku odcinka. Tym błędem był garaż, który miał być silosem i ja na początku wiedziałem, że nie tak wygląda silos do kiszonki, ale na szczęście udało nam się to jakoś sprawnie ogarnąć i udało nam się zrobić w końcu tą kiszonkę.
O, 99, 99.
O, będzie 100, będzie 100, będzie 100. Jest 100.
Jej.
No i teraz trzeba to przykryć, tak więc chodź tutaj, Pino, czyń honory i pokaż, jak się przykrywa sieczkę. No.
O, o! To jest to, co widzimy na polach.
<laughs> No. No i dobra, no i jest. Wygląda, jakby Pepino tutaj śnieg kolekcjonował. Zbierał. <laughs>
Bardziej jak sól wygląda.
Albo sól, no.